Cześć kochani, tu Agnieszka. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w Reserved, ja już jestem w przymierzalni, mam sukienki, boskie sukienki są w Reserved, przynajmniej tak na wieszakach bosko wyglądają. Także będziemy dzisiaj mierzyć sukienki z Reserved. Patrzcie na to, patrzcie na te wzory w ogóle, patrzcie na te kolory, tak, haft angielski tutaj też jest, także dużo się będzie działo, a tu mam jakiś odjazdowy kombinezon w pięknym zielonym kolorze. Także zaraz to będziemy mierzyć, zaraz będziemy przeglądać, e, właśnie wiosenno-letnią, właściwie już chyba bardziej letnią kolekcję Reserved, e, sukienkowo i jeden kombinezon. Także jeżeli jesteście ciekawe, tak wiem, że nie było mnie widać przez chwilę, jeżeli jesteście ciekawe, co tutaj dzisiaj się wydarzy, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, zostawiajcie kciuka w górę, możecie subskrybować kanał i słuchajcie, zaczynamy. Oczywiście, jak to ja zapomniałam powiedzieć, co mam na sobie, tak, dzisiaj outfit dzisiejszy, słuchajcie, bluza z Medicina, ta taka dłuższa, jasna, która w ogóle miała nie zostać ze mną, to jest najlepsze, ale jakiś tam wtedy był lockdown i nie chciało mi się jej zwracać pocztą i tak dalej, więc w końcu została i sama sobie mnie wybrała, bo ona jest cudowna, ja ją strasznie <laughs> lubię. Do tego mam płaszcz z H i M, taki ze sztucznego zamszyku, torebkę Karla, którą widziałyście przedwczoraj, tak? Zobaczymy, kiedy ten film wejdzie, ale chyba przedwczoraj w haulu zakupowym. Tak, dalej bransoletka od Gracjana, dżinsy, te Levi'sy, rurki, tak, one się dziwnie w tym momencie zwijają, w sensie tu jest górne światło, tak, zawsze jak jest górne światło, to takie rzeczy będą bardziej widoczne. W każdym razie te um, Levi'sy białe, um, tak, i do tego buciki, te Tommy sneakery, bardzo je lubię. One są trochę jakby były na koturnie, bo mają taki spadek w środku i może nie są idealnie wygodne, bo na przykład wolę moje czarne gesy, ale są fajne. Także, dobra, teraz już przechodzimy do mierzenia. I słuchajcie, mierzę pierwszą sukienkę. To jest pierwsza, którą w ogóle wzięłam z wieszaka, bo tak zwróciła moją uwagę. I powiem Wam tak, że może to jest zdecydowanie fason w obecnych trendach. Niestety tutaj przymierzalnie są mniejsze, więc nawet jakbym bardzo chciała, to nie jestem w stanie Wam tak w całości pokazać. Może wyjdę dograć do dużego lustra, ale nie chcę tam, wiecie, stać i gadać. Także tak się prezentuje ta sukienka. Jest moim zdaniem bardzo, bardzo ładna. Znowu mamy ten podwyższony dekolt i te takie pasy, wiecie, przymarszczone na dole falbanka. Bardzo ładna jest. Fajne, bufkowane rękawy na gumce. Tylko czekajcie, muszę sobie, o, sorki, poprawić. Tak, także moim zdaniem jest świetna. Niekoniecznie może kolorystycznie dla mnie idealna, ale jest bardzo ładna. Tutaj odstaję w tym momencie, bo ja po prostu podnoszę rękę i dlatego tak się dzieje. Zobaczymy jeszcze w tym lustrze. O, w ten sposób może będzie można ją zobaczyć. Widzicie? Jest taka dłuższa, luźniejsza, wiadomo. To jest taki fason um, przeskalowany, także tak się prezentuje. Co sądzicie? Mi się bardzo, bardzo podoba. Zobaczymy jeszcze skład i cenę, bo nie pamiętam, nie patrzyłam chyba nawet.
Tutaj mamy cenę, to jest sto siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i gdzie jest skład, dziewczyny? No gdzie jest ten <laughs> skład? Tutaj widocznie nie ma, więc muszę sięgnąć pod sukienkę. I tu mamy sto procent bawełny. Słuchajcie, wzięłam jeszcze taką sukienkę, taką, bo chciałam Wam pokazać. To nie jest mój vibe, wiadomo, ale taką na guziczki, troszkę dłuższą w paseczki, właśnie z takim tutaj wycięciem, ale za Chiny nie jestem w stanie jej założyć. Wzięłam sobie rozmiar trzydzieści osiem i tak jakby zakłada się tą spódnicę, a potem co? Tego nie jestem w stanie założyć górnego, tak jakby nie da się tego nawet naciągnąć, więc strasznie dziwna rzecz, nie będę tego mierzyć, zakładam kolejną. I kolejna, słuchajcie, dziwna rzecz, sukienka, którą wzięłam, okazała się kombinezonem, więc na koniec zmierzymy dwa zielone kombinezony. A wydawało mi się, że to tak jakby byłam święcie przekonana, że to jest sukienka, że patrzyłam, no ale dobra. A teraz pokażę Wam się od razu w tym, co założyłam. I tą sukienkę, e, widziałam też w bieli, natomiast był tylko jeden rozmiar czterdzieści cztery, no więc wiadomo, że, e, nie brałam. Natomiast ona prezentuje się tak, bardzo fajna. To jest z tym haftem angielskim i powiem Wam, że nawet w czerni mi się podoba. Patrzcie, jak tu są fajnie odszyte ramiona, że tutaj tak jakby te bufki nie są takie bardzo masywne, tu jest w miarę zwężone tak jakby, bo bufka jest na samym ramieniu i wygląda to zgrabnie i zwęża fajnie, em, górną część sylwetki. Wiem, że może nie widać tak za bardzo na tej czerni, ale zaraz to jakoś ogarniemy. Pasek tutaj jest, y, nie zawiązałam go, zawiążę go. I dół jest taki lekko rozkloszowany. No to jest taki typ Marysieńki. I tak jak ja nie lubię tego wykończenia na dekolcie, tak tutaj moim zdaniem uda-, y, udaje, dodaje uroku tej sukience. Nie wiem, jest w niej coś takiego, że mi się podoba. Powiem Wam, że druga sukienka i druga mi się podoba. Zobaczymy, co dzisiaj wybiorę, y, ale wydaje mi się, że coś wybiorę. Pokażę Wam jeszcze w tym lustrze, jak to wygląda. Widzicie? Kurczę, no ciężko to uchwycić. O, tutaj lepiej troszkę widać. Ale, ym, tak, widzicie też przebitki po prostu w tym dużym lustrze, y, sklepowym. Moim zdaniem bardzo fajna jest ta sukienka też. I tutaj mamy metkę. Słuchajcie, ona kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli podobnie jak ta biała sukienka, która mi się tak w H i M-ie bardzo podobała. Ona ma też podszewkę, bo to zapomniałam Wam powiedzieć. Zobaczymy jeszcze skład. I tu mamy sto procent, e, bawełny i na podszewce, i, e, na głównym materiale. No piękna jest, naprawdę jest piękna, ale wydaje mi się, że dwie stówy za sukienkę, no to jest dosyć sporo. Za taką zwykłą, codzienną, jeszcze z Reserved, co nie jest jakaś prestiżowa marka według mnie. Wzięłam jeszcze coś takiego, ym, w takim dziwnym różu, ciemnym, lekko w jakieś takie tony indyjskie wpadającym, tak? W taki róż indyjski i jakieś takie łososie, coś w tym stylu, ale taki ciemny kolor, bo ten kolor mnie bardzo zaciekawił. Ona jest taka dłuższa, ym, natomiast ona jest też w takiej właśnie soczystej zieleni widziałam, ale wzięłam tą, bo po prostu wzięłam też inne zielone rzeczy, więc chciałam wam tak w miarę kolorystycznie różne rzeczy pokazać. Ale szczerze to ona jest takim paździerzem trochę. Nie podoba mi się za bardzo.
E, tutaj jest taka prosta, trochę tutaj poszerza, dodaje w tym biuście, ręce takie wystają. Nie wiem, jakoś tak nie do końca mnie przekonuje. Może na drobnej osobie lepiej by wyglądała. Pokażę Wam jeszcze tutaj w ten sposób. No coś takiego. Jest ciekawa, ale nie do końca taki, wiecie, mój vibe. Tu też jest luźniejsza w talii, ona nie jest taliowana, więc to jest efekt zamierzony, że ona jest taka chałupowata, ale jakoś nie do końca. Ale cena, jak Wam się podobała, to też nie jest jakaś super, widzicie, wysoka. Zobaczymy jeszcze skład. Aha, i macie tutaj zbliżenie na kod, bo trochę za daleko pokazałam. I tutaj mamy sto procent wiskozy. I tą sukienkę musiałam wziąć, słuchajcie, bo jest moim zdaniem świetna. Ona kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych, później pokażę Wam metkę, ale bardzo mi się podoba tak właśnie, że jest taka kwiatowa, w takie duże kwiaty. One tak jakby to nie są kwiaty, które, wiecie, sprawiają, że wyglądamy na drobniejsze i tak dalej, ale bardzo mi się podoba. Mamy tą falbanę, widzicie, ona jest trochę za połowę łydki, no ta kolorystyka jest po prostu przepiękna i to jest, zdaje się, hiszpanka, ale myślę, że ją można nosić, wiecie, tak e, nawet na różne sposoby. A może ona nawet hiszpanką nie jest, ale jakoś tak mi podpasowała hiszpankowo. Czekajcie, założymy tak. No, może być też tak, ale tak wygląda już tak bardzo masywnie. A wydaje mi się, że ta linia tutaj się wcina trochę bardziej, jak em, założymy ją tak hiszpankowo. Śliczna jest, bardzo mi się podoba. Zaraz Wam pokażę w całości. No widzicie, ona jest też taka luźniejsza. Tył widzę, że wydaje mi się, że ma troszkę dłuższy. No ale fajna jest, bardzo fajna. Ciekawa jestem, jaki jest skład, ale wydaje mi się, że to będzie jakaś też e, bawełna, także zobaczmy. Tutaj metka z ceną i z kodem. A tutaj mamy skład. Widzicie, dziewięćdziesiąt siedem bawełna, trzy elastan. Fajna jest, kurczę, podoba mi się. Dobra, słuchajcie, a to już jest taka really, really e, hiszpanka, bo to nawet jakoś tam było pokazane na manekinie. Coś takiego jeszcze, to też jest w czerni dostępne. Widzicie, tutaj mamy takie, taką gumkę, tak jakby z, nie wiem, z falbanką, z marszczeniem. I znowu ten haft angielski, ona jest taliowana i bardzo fajnie się rozchodzi. Może ja jej teraz nie ułożyłam, wiecie, tak jakoś idealnie, żeby to pokazać, ale też jest fajna. Jest taka przed kolano, całkiem spoko. Natomiast nie wiem, jakoś tak może nie do końca to jestem ja, albo coś w tym stylu, ale coś takiego też możecie znaleźć, jak lubicie takie bardziej dziewczęce um, fasony. Także taka biała, to pewnie też jest e, bawełna. Tak mi się wydaje, mamy też podszewkę tutaj, także zobaczymy cenę i skład. Tutaj mamy metkę z kodem i z rozmiarem. I z ceną oczywiście. A tutaj mamy skład i podszewki, i warstwy wierzchniej. O, i tu, i tu jest bawełna.
I wzięłam jeszcze taką sukienkę, słuchajcie, ym, nie wiem, czy tutaj nie wzięłam trzydzieści sześć czy trzydzieści osiem, w każdym razie jest taka bardziej przylegająca i ma takie marszczenie tutaj wszędzie. Można je sobie rozluźnić, można je sobie jeszcze ścieśnić i rozcięcie. I ona jest taka, wydaje się, lniana. Widzicie, ma ten prosty dekolt, to jest taki dekolt lata po prostu dwa tysiące około. Tak właśnie sprawia wrażenie, jakby była z lnem. I wiem, część osób na pewno mi <laughs> napisze, że dobrze w niej wyglądam, ale ja się nie, nie czuję dobrze w takich fasonach, wiecie, tak, że tak powiem, uwydatniających kształt sylwetki, e, zwłaszcza talię, wiadomo, o co chodzi. Także tak, także to jest sukienka, którą zmierzyłam tak dla Was. O, i tutaj mi zresztą widać nawet moje te love handles, czy jak to się tam nazywa. Z boku wygląda w ten sposób ta sukienka, więc mamy to przymarszczenie tutaj z tej strony, z tyłu, z tyłu tak. Nie wydaje mi się, żeby była, chociaż może trochę jest prześwitująca, ale widzicie, jest też takiej długości. Czy hit? Nie, nie wiem, nie powiedziałabym, że jakiś hit wielki, ale na pewno jest ciekawa i części z Was myślę, że się spodoba, więc bardziej z tego powodu ją um, wzięłam. Także zobaczmy jeszcze cenę i skład. Macie tutaj y, kod i cenę sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści w sumie. A skład mnie trochę zaskoczył, bo to jest lyocell i poliester, nie ma lnu, a jest taka lnowa, lniana w dotyku. A tu Wam od razu pokazuję, jak kolejna sukienka jest wykończona z tyłu. Ma taką słodką kokardkę zawiązaną, aż szkoda rozwiązywać i od razu zobaczymy cenę. To będzie krótsza sukienka. Zobaczmy sobie od razu metkę i skład już na sam początek. sto czterdzieści. A w składzie mamy sto procent bawełny. Wiem, może jestem dziwna, może jestem powtarzalna, ale ta sukienka bardzo mi się podoba. Fajna jest. Znowu mamy podniesiony dekolt i wszystko jest tutaj takie poszerzone, ale ona się tak fajnie rozchodzi, fajnie em, do sneakerów pasuje, czy do jakichś balerin. Jeżeli chodzi o górę, no to widzicie, że tutaj znowu jest fajnie to wszystko wykrojone, bo ta część dekoltu nie jest za szeroka, do tego dochodzą bufki, które optycznie nam po prostu tą część dekoltu zwężają. Fajna jest, fajny skład, cena też nie jest najgorsza. Podoba mi się bardzo też ten wzór, śliczny jest. Takie drobne kwiatuszki. Ja jestem dziewczyna kwiatowa, bardzo lubię. I hitem jest to, że nie musiałam rozwiązywać tej kokardki, <laughs> bo to się mieści po prostu, wiecie, tak przez głowę. Jeszcze zaraz Wam pokażę w dużym lustrze, jak to wygląda, ale moim zdaniem jest naprawdę sweetaśna ta sukienka. Taka, taka fajna, taka chill, taka wygodna, komfortowa. Wyglądam jak w ciąży w niej w tym momencie, bo to tak odstaje. Czekajcie. <laughs> O, jest teraz lepiej. No, ale taka jest. Fajna. Podoba mi się. Bardzo mi się nawet w sumie podoba.
I tu mamy różową ślicznotkę, która cały czas tutaj wisiała i tak wisiała i wisiała i mnie kusiła. No to jest taka, no w bardzo podobnym stylu znowu sukienka, tylko że z bufkami. Były takie w tamtym roku w H i M-ie, o ile dobrze pamiętam, też takie różowe i też takie chyba nawet jeszcze bardziej przeskalowane, ale widzicie, ona jest taka dotąd. Myślę, że to jest też bawełna. A tak by the way, zwróćcie uwagę, jakie fajne składy ma Reserved, bo jak byliśmy w Zarze, to tam było mnóstwo poliestru, a tu chyba w jednej, o ile się nie mylę, sukience był dodatek poliestru. Poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale jak na razie było całkiem, całkiem fajnie. Także ta prezentuje się tak. No to jest taka księżniczka troszeczkę, ta sukienka, ale myślę, że jest bardzo ładna i kolorek też jest taki przyjemny. To jest ten taki róż, który mam na przykład też na koszuli takiej oversize'owej. Lubię ten odcień różu bardzo. Także tak, to była kolejna rzecz. Teraz czas na metkę, czas na skład. Ona nie jest jakaś strasznie droga, widzicie, stówę kosztuje. I tu mamy sto procent bawełny, czyli fajny składzik. I wzięłam jeszcze taką zwykłą podkoszulkową sukienkę. Ona ma chyba tak asymetryczny trochę dół, w takim bardzo, no neonowym, można powiedzieć, kolorze. To jest taka zwykła podkoszulkowa, ale już widzę, że widzicie, brzuch mi znać. No, jest taka luźniejsza niby, ale jakoś tak myślałam, że może akurat będzie jakiś taki hit, wiecie, hit za grosze tak zwany. Przekręcę to lustro, żebyśmy mogli zobaczyć. Z tyłu, widzicie, ma taki, taki dekolt. Być może ona jest nawet troszkę na mnie za mała. A nie, jak prostuję rękę, to układa się to tak, jak powinno. Po prostu przez to, że trzymam telefon, to tak wygląda. No, jest taka, taka właśnie koszulkowa, fajny kolorek, ale powiedziałabym bardziej, że potraktowałabym to jako piżamę <laughs> może bardziej. Wiem, że kręcę trochę mocno, ale chcę Wam jeszcze raz tutaj pokazać w całości. Zobaczymy, jaki to ma skład i jaka jest cena, bo szczerze to nie patrzyłam, ale wydaje mi się, że to też będzie bawełna i też nie jakoś strasznie droga. No, widzicie, sześćdziesiąt złotych w sumie. I bawełna sto procent też. A tu jest sukienka, która niesamowicie mi się spodobała na manekinie i tak, ona ma guziczki z góry do dołu, podobnie jak ta z Zary, która mi się tak bardzo podobała. I u góry jest taka koszulowa, ale z bufkami, widzicie? Natomiast bardzo mi się podobają te kwiaty. Ja, ja mam z tymi kwiatami zdecydowanie słabość. No i ona jest znowu z takich kilku warstw, tak jakby i do kostki jest, czyli jest długa, tu jest luźniejsza. Te guziczki są takie, widzicie, abalon, czyli nie wiem jak ten mał, ten ślimak małż czy coś tam się nazywa po polsku, ale to jest takie, no, perłowe wykończenie. Bardzo fajne jest i wydaje mi się, że mogłaby fajnie siąść na jakieś takie imprezy nawet rodzinne. Ja się zastanawiam w dalszym ciągu, co ja założę na komunię mojego młodego. To może nie, bo Nie do końca, już tam coś mam oklepane, ale ta sukienka też mi się bardzo podoba. Jest śliczna moim zdaniem. Chciałabym Wam pokazać w całości bardziej, ale to może wrzucę na przykład zdjęcie, bo tam teraz jakieś pudła układają, więc nie chcę tam wychodzić i przeszkadzać, więc zrobię po prostu taką fotkę i Wam wrzucę, jak to w całości wygląda. I słuchajcie, mam coś, co mi się bardzo, bardzo spodobało. W ogóle wszystkie te sukienki moim zdaniem w Reserved są fajne. Oprócz tej neonowej, która była zwykła podkoszulkowa, no to sukienki w Reserved jak dla mnie bomba. I tu mam, słuchajcie, kolejną w tym stylu i ona się wydaje niebieska, ale ona jest turkusowa, ona jest prześliczna, natomiast składowo jest jak takie elastyczne spodnie sztywne i obawiam się, że ten skład nie będzie za dobry, ale kolor i ten chill, ten luz i tutaj mamy też kwadratowy dekolt. Ja rękę podnoszę, więc to się cały czas, wiecie, przegina, ale ten kwadratowy dekolt jest taki mały, bo zazwyczaj te kwadratowe dekolty, wiecie, dodają. Jedyne, co mnie zastanawia, to to, że cięcie jest tutaj, widzicie, nad biustem, więc ona jest taka, że ten biust tutaj tak, cześć, jestem biust. I właśnie to zauważyłam i trochę mi tak entuzjazm <laughs> przeszedł. No ale to też jest taki fason. Zobaczmy jeszcze tutaj w tym lustrze. Widzicie, jest totalnie prosta. No kurczę, jest w niej coś, co mi się podoba. Zobaczymy jeszcze tak, żeby móc zobaczyć tył. Tył jest taki, coś mnie drapie. Mam nadzieję, że to metka tylko. Tak, metka. Ale fajna jest, ciekawa. Chociaż tutaj też coś mnie, mam wrażenie, <laughs> drapie. Nie wiem, no kolor jest po prostu przepiękny, fajny. Bardzo jestem ciekawa um, składu. Jaki jest skład? Mam nadzieję, że nie zawiedzie. I widziałyście na zbliżeniu jeszcze, czy tam widzicie w tym momencie, że kurczę, no są w niej takie elementy, które, hmm, no nie wiem, zobaczmy tą cenę i ten skład. <laughs> Może mnie cena przekona, może będzie jakaś, wiecie, super, hiper tania. No cena jest spoko, natomiast wiecie co zauważyłam, że jednak tu mnie coś drapie na tych szwach. Tak jakby tutaj, wszędzie. Pewnie jest jakaś żyłka, sorry, kamerowałam nie wiadomo co, pewnie jest jakaś żyłka tutaj puszczona albo coś i to jest wkurzające. Szkoda, bo jest fajna, bardzo mi się podobała, no ale spasuje, myślę. No, tym bardziej, że mamy sto procent poliestru, więc no szkoda bardzo. I wzięłam jeszcze taką sukienkę, słuchajcie, taką trochę rzymiankę. Ja ją chyba wzięłam w czterdziestce, nie wiem, w tym momencie. Aż sobie zobaczę w lustrze. <laughs> Jaki to jest? Nie, nie zobaczę w ten sposób. Dobra, to potem sprawdzę. Um, ale taką, o, taką prostą, też kwiatową. I co jest fajne, to ona ma tutaj haftkę po prostu. Tak jak zwykle w sukienkach tego typu nie ma, tylko nam się wszystko rozłazi, to tutaj mamy haftkę. Wydaje mi się, że jest rozmiar y, za dużo na mnie jednak, bo to jest dosyć luźne. Natomiast też znowu piękny, y, piękny ma print. Pokażemy jeszcze, znaczy pokażę Wam jeszcze z tyłu i sama też zobaczę. Ma takie podwójne Ramionczka, no i widzicie, jest długa. Natomiast tutaj też wydaje mi się, że ten skład, y, no nie będzie jakiś powalający. Tak, widzicie, tutaj mam czterdziestkę. To musiałam ją wziąć pewnie, bo nie było mniejszego rozmiaru. A i na koniec idą nam buble, słuchajcie, bo tu jest poliester i podszewka i warstwa wierzchnia po sto procent. Także te dwie sukienki, ta jest no fajna, ale poliestera to no też niestety. Także teraz, słuchajcie, zostały nam trzy kombinezony, właściwie dwa, bo ten mam w dwóch rozmiarach i założę i zobaczę, który będzie dobry i w tym wam po prostu się pokażę. A tego jestem ciekawa, bo to może dziwnie wyglądać. No tak, to wygląda dziwnie <laughs> troszeczkę. To jest taki, widzicie, przyplisowany, przymarszczony materiał i to w teorii ma być tak, że tu jest niby luźniejsza taka góra i do tego spodnie, ale ten materiał jest taki bardzo zwisający. Widzicie? Widać każdy kształt ciała. Jak kolanko się wygnie, to widzicie każdą kość po prostu. Więc to jest moim zdaniem kiepski materiał na kombinezony, zwłaszcza na dół, tak jakby na spodnie i tak dalej. To wszystko będzie uwidaczniać. Długość jest całkiem spoko przy moim metrze siedemdziesiąt, ale widzicie, no po prostu tak jak, no nie wiem, prześwituje każdy, każde, każda nierówność, więc raczej ten kombinezon by się nie sprawdził. Brzuch tutaj też trochę widać, zobaczymy jeszcze tak. Już może nie będę w nim wychodzić stąd. O, widzicie? Tył jest taki, wygląda jak taka dziwna kamizeleczka. Tutaj widać wszystko, udo, wgłębienie, brzuch. No nie. O, a na pupie jak wygląda? Chyba jest za duży? Nie wiem, ale <laughs> robi się tutaj coś dziwnego. Nie, także to zdecydowanie, zdecydowanie odpada. I teraz coś, co wraca ze mną do domu. Tu mam rozmiar trzydzieści osiem, ale nie wiem, czy nie wezmę czterdziestki, bo wydaje mi się, że trochę taki na pupie jest ten kombinezon, nie taki jak powinien być, w sensie, czy ja wiem, tak wydaje mi się, że mogłoby być na tej pupie trochę luźniej. No teraz jestem skręcona, o, jak się wyprostuję. Um, I tak, on ma takie odsłonięte plecy, piękny kolor, którego nie jesteście w stanie zobaczyć. To jest trawka, to jest cudowna e, trawka i takie zwisające rękawki. No coś pięknego. Bardzo mi się podoba. Nie wiem nawet ile kosztuje, ale już wiem, że go wezmę na pewno. Dlatego, że ym, myślę, że to może być... Już miałam kombinezon ten z H i M obstawiony na ym, komunię mojego młodego, ale ten mi się podoba bardziej. Kosztuje tutaj na tym drugim pokażę sto pięćdziesiąt dziewięć, czyli sto sześćdziesiąt złotych. No i tutaj mam akurat rozmiar trzydzieści sześć, ale na sobie mam trzydziestkę ósemkę. Jeszcze chyba sobie zmierzę czterdziestkę, ale to już tak poza filmem Tak, bo to chcę, żeby ze mną zdecydowanie do domu wróciło. Jestem zakochana po prostu w tym kombinezonie. Także wszystkie sukienki, które mi się podobały, a planowałam sobie wziąć na pewno, wiecie którą? Zaraz Wam pokażę. Tą, tą taką kolorowiastą. Wszystkie poszły w odstawkę, bo ja chcę ten kombinezon i to będzie idealne po prostu na komunię do mojego młodego, jeszcze jakaś marynarka czy coś w tym stylu, ale myślę, że jak będzie, bo to jest w czerwcu, przed połową czerwca, dwunastego, to że to będzie po prostu perfekto. Także jestem aż taka, mam nadzieję, że jest czterdziestka gdzieś. Okej, moi drodzy, to by było na tyle. Myślę, że sukienki z Reserved są piękne. Moim zdaniem są po prostu przefajne, przepiękne i y, jakbym sobie mogła <laughs> pozwolić budżetowo, to bym wszystko najchętniej wzięła dzisiaj, oprócz dwóch czy trzech rzeczy. W sensie, no wiadomo, poczekam na przeceny i wtedy będę polować, ale tego to nie odpuszczę zdecydowanie. Także tak, mam nadzieję, że się fajnie ze mną bawiłyście, że się Wam podobało. Jeżeli tak, zostawiajcie kciuka w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Jeżeli jeszcze dzisiaj zdążę, to będzie to być może jutro kolejne mierzenie sukienkowe z kolejnego sklepu, ale nie wiem, czy zdążę, bo jest godzina, jest godzina dwunasta dziewięć, a ja mam czas do tak czternastej trzydzieści, a chcę sobie też odpocząć trochę. No, także dobra, ogarniam to wszystko i widzimy się następnym razem. Pa!